Malarskie fascynacje Michała Góreckiego, bielszczanina, absolwenta Uniwersytetu Śląskiego, obecnie emeryta, niestrudzonego podróżnika. Michał Górecki od wielu lat zajmuje się kolekcjonowaniem dzieł sztuki, głównie malarstwa i grafiki, ostatnio również ceramiki i szkła. Swoje zbiory udostępnia na corocznych wystawach w Klubie Nauczyciela. Jest to już czwarta wystawa. Na obecną składają się wykonane w różnych technikach obrazy artystów polskich, a także rosyjskich, czeskich, ormiańskich, belgijskich, holenderskich, francuskich i szwedzkich. Bielski kolekcjoner nie tylko pasjonuje się zbieraniem dzieł sztuki, potrafi także z pasją o nich opowiadać.
Poznałem w Bielsku takiego bardzo fajnego malarza, Ormianina. Nazywa się Samvel Gabrielian. On już 20 lat mieszka w Polsce, kończył w Erewaniu instytut, bo tam zdaje się są instytuty, jak pamiętam dawniej. I troszeczkę na zamówienie, troszeczkę kombinujemy, że chciałbym coś takiego. On po prostu maluje pod kątem zamówienia i jak powiedziałem, Samvel wymyśli jakiś fajny fowizm, to w małej sali wiszą obrazy, rzeczywiście typowy fowizm. Następne też były tutaj już obrazy tego autora, to jest Józef Dubiel-Wollerach. Technika łączona. On w tym momencie zrobił troszeczkę akwareli, trochę oleju, połączył to. Jest to artysta plastyk, który mieszka w Sudetach dawnych niemieckich i żeby było śmieszniej, jego dziadek i ojciec byli malarzami również. I Józef Dubiel urodził się w rodzinie niemiecko-polskiej, ale mieszka w Czechach. No i najfajniej było, jak kupowałem jego pracę i obok widziałem takie bardzo stare prace, które on miał również gdzieś na sprzedaż i pytam co? A on mówi, no to są po moim dziadku, który był zbieraczem europejskim. Zacząłem oglądać, no i w tym momencie w małej sali tam są takie cztery stare obrazy z początku zeszłego wieku. No i tak dogadujemy się troszeczkę, on trochę sprzedaje, a najfajniej było, jak pytam, a co jeszcze masz? On mówi, a ja nie wiem. Mówię, jak nie wiesz, ja chcę kupić od ciebie coś. A on mówi, musisz do mnie przyjechać, musimy poglądać. Się okazało, że mieszka w takim starym dworku w Sudetach, gdzie ma 16 pokoi, w niektórych w ogóle nigdy nie był. I Czesława Gewiner, każdy bielszczanin praktycznie zna i wie, że to jest kwiaciarka, ale Czesia czasem maluje abstrakcje. Jak byłem u niej w domu, to konkretnie chciałem taką kolorową, ładną abstrakcję. No, udało mi się od niej kupić. Bardzo fajna praca, tryptyk Niny Babiczewej. Było coś podobnego już tu na tej wystawie. To jest malarka lwowska. Ona też jest takiej mieszanej rodziny, troszeczkę rosyjskiej, trochę żydowskiej. Mam dużo obrazów w domu. Na każdej z poprzednich wystaw były prace tej autorki. Leszek Wolski, artysta plastyk, który mnie wciągnął abstrakcją taką wewnętrzną, taką dziwną, bo wiemy, że zmienia perspektywa się oddala, a tutaj perspektywa dalsza jest coraz wyraźniejsza.
Potem chciałbym jeszcze opowiedzieć o malarzu szwedzkim, Lennart Asson. Kupiłem obraz na giełdzie i dopiero jak przyjechałem do domu, to szukałem w internecie i faktycznie znalazłem jego wartość, potrafiłem docenić, jak oglądałem jego wystawy. Bardzo ładny taki stary obraz Pawła Horecznego, czeskiego malarza. W tamtej sali małej są jeszcze dwa takie małe olejne obrazeczki Horecznego. Malutkie pastele Rajmunda Urbanowicza, takie prawie widokówki. Jak one były i sygnowane, i podpisane. Sprawdzałem, był jurorem Bielskiej Jesieni w latach 80. Potem, nie wiem, słuch zaginął, próbowałem porozumieć się w Związku Artystów, czy żyje, albo czy chciałem, żeby mi podpisał tę pracę, ale niestety nie potrafiłem do niego dojść. Franciszek Józef Kraus, taka piękna akwarela czeskiego, właściwie to on jest bardziej Austriak jak Czech, no ale mieszkał potem w Czechach. Piękny obraz taki dziadka, Roger van Bellhaus, olej holenderski, artysta plastyk. Jak zobaczyłem to na giełdzie, no to nie patrząc na koszty na początku, nie wiedziałem, ile kosztuje, na ile mi się handluje, powiedziałem, że to musi być i rzeczywiście jak zawisnął na tej wystawie, wiele osób potrafiło to docenić i powiedzieli, że no sztuka. Cieszę się. Maria Posłuszna, taki niewielki obrazeczek. Maria Posłuszna, bielszczanka, lat 30 i 30 wystaw indywidualnych. To jest prawie niemożliwe, no ale tak się zdarzyło. Tam, gdzie są lustra, są takie trzy abstrakcje. Te abstrakcje podobne już były. One są przywiezione z Francji, są z lat 60. Lubię ten typ malarstwa, lubię i dlatego jak ktoś pytał, co bym najwyżej cenił albo czego bym nie oddał, tych abstrakcji bym nie oddał. Nad pianinem taka duża akwarela Alojzego Wierzgonia. Alojzy Wierzgoń to był malarz Opolszczyzny, malował to w latach 40., malował też inne rodzaje, innymi rodzajami farb, nie tylko akwarelą, ale akwarele według wypowiedzi w Muzeum Opolskim były jego klasą i były najważniejsze i najfajniejsze. Obok wisi tempera Niny Babiczowej, tam starałem się zachować pewien styl jakiś taki widokowy. Mam kilka z prac Juliana Jacka Leszczyńskiego. To jest absolwent ASP w Krakowie. Na poprzedniej wystawie tutaj w moich zbiorach było około 20 obrazów pana Jacka. Natomiast dzisiaj jest około dziesiątki. To jest taki starszy człowiek, malarz, publicysta, juror, współorganizator Bielskiej Jesieni. W zeszłym roku miał prace eksponowane w BWA w ramach trzeciego Bielskiego Festiwalu Sztuk Wizualnych. W małej sali mam taką piękną akwarelę Antoniego Liszki. No, dużo osób w Bielsku zna. Bielski artysta plastyk, pedagog. Chciałbym podziękować kierownictwu, pracownikom klubu za pozwolenie mi zajęcia na ten miesiąc sal klubowych, za pomoc w organizacji wystawy i zaprosić każdego, kto ma ochotę. Klub jest otwarty w dni robocze codziennie do oglądnięcia wystawy w Klubie Nauczyciela na Wzgórzu 11.